No hej moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku. Dzisiaj taki oto miks za 65 zł. Nie dokładałem, poprzednia wygrana tutaj jest w poprzednim odcinku. Ani grosza, ani złotówki nie dodałem. No zobaczymy. Wziąłem w saloniku prasowym u mnie i mam tak za 5 zł drugą pensję, za 10 zł Maxi Cash i dwie ekstra linie, dwie, bo pani miała ostatnie, więc chciałem ogólnie krzyżówkę, Paradiso, coś z takich pracochłonnych. Pani miała akurat ekstra linię, więc wziąłem. Patrzę, dwie ostatnie, a to niech mi pani da dwie. To zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i za 30 zł gwiezdna kasa. No, nie mogło jej zabraknąć, chociaż ostatnio <clears throat> jej jakoś tak nie brałem do miksu, więc dzisiaj zobaczymy. Wkład 65 zł. Tutaj mam z numerem czwartym drugą pensję. Tutaj liczb szukamy, no i ewentualnie tego worka, który daje przypisaną kwotę. Dobra, idziemy z tym. Wygrywa 29, 14, 32 i 30. O, i kontrolna już poszła, ale rzadko ją drapię, nie pamiętam kontrolnych. 7, 31, 19, 36, 22, 12, 27, 33, 25 i 28. No niestety zdrapka pusta. Dobra, to wezmę jedną z tych ekstra linii. Mam po kolei oczywiście numerek 9 i 10. Od tej dziewiątki zaczniemy. Nie wiem, ta edycja podobnie jak krzyżówka XXL fatalna. Popcorn, no i parasol. Trafić tutaj cokolwiek graniczy z cudem, a coś dużego to już w ogóle jest ciężko trafić. Popcorn, parasol. Poza kanałem raz sobie wziąłem tak po prostu ekstra linię, miałem 30 zł. Jeszcze zmienili kontrolne, człowiek myślał, że wygrał nie wiadomo ile, bo 30 zł to jest 3 razy J teraz, a tu było, wiecie, no nie pamiętałem jeszcze tych kontrolnych, no więc, no, arbuz, piłka, zmienili kontrolne, patrzę 3 razy J, o, to chyba coś pominąłem, ale nie, potem sobie sprawdziłem, nie. Człowiek myślał, że wygrał miliony, a tutaj arbuz, piłka, 30 zł marne, no ale dobre i to. No ale wiecie, coś więcej trafić, ciężko jest. Dzwonek i serce.
Może w końcówkach. Ja mam szczęście do tych końcówek. Zresztą poprzedni odcinek pokazał. To może akurat podwójne mam szanse. Ta Maxi Cash też była dwie ostatnie, ale no budżet na to mi nie pozwalał, więc nie, stwierdziłem, że nie będę dokładał. Leżak kwiat, a chciałem właśnie tą wziąć sobie gwiezdną kasę. Leżak kwiat. Też się mnie pani pytała, czy dwie dać mi, a ja mówię nie, nie, nie. Nie ma co szaleć. Dobra. Kolejno mamy rower i ptak. Jest ptak, rower i ptak. Tutaj mamy kolejnego ptaka. Jakoś wpadają te symbole, ale na razie bez linii oczywiście. Klucz i słoń. Dobra, może ciut dalej. Nie wiem, czy to nie jest za blisko. Dobra, klucz i słoń. Klucz i słoń. No to pochwaliłem zdrapkę. Nie ma tych symboli. Pustaki, okulary i słońce. To tutaj już coś mam. Ale to chyba linii najpewniej nie da jeszcze. Dobra. Okej. Chyba wszystko. Następne symbole. Tęcza, gwiazda. Gwiazda i tutaj kolejna. Kolejna, a tęcza. Tęcza będzie w ogóle. No nie ma tęczy. Dobra. Lody, sakwa. Sakwę widziałem tutaj u góry. Lody i sakwa. No, nie wydaje się, żeby chyba coś było. Moneta, balony. Tutaj balony są. No jakby motyl wpadł, to o, miliony by były. Ja żartuję oczywiście. Czapka, rolki. Dobra. Czapka, rolki.
Dobra. Szału nie było z tymi symbolami. Korona, podkowa. Czyżby korona coś dawała? Czy mi się wydaje? Korona. Tak, będzie linia. Nie wierzę w to. Jest korona, linia. Te końcówki u mnie szczęśliwe. No i fajnie. Nawet jak zwrot jest, to cieszy w tej zdrapce. Zwrot nawet klapki i krab. Ostatnie symbole. Czy coś dołożymy? Klapki i krab. Tu było słońce, ale łodzi nie dali. Tu była podkowa. Klapki. Dobra, jest jedna linia. No, cały zwrot, ale jest. Dobra, no to ta dziesiątka, no nie wiem, czy będzie. C kontrolne. Zgadza się, no ale jest dycha odzyskana. No za dychę nie zrobię odcinka, ale mogę dołożyć, tak, i będzie coś. Chyba że jeszcze inne zdrapki coś dadzą, a jest duża szansa. Numerek czwarty, tutaj Maxi Cash, szukamy liczb, ewentualnie plik, którym daje nam w sumie mi 40 zł, a jest 58, 37, 53, 31, 47. A jest tak 39, 14, 23, 45, 17, 19, 16, 25, 35, 57, 33, 13, 29, 15, 55, 46, 56, 41, no chyba nic, 32 nie będzie i 48. No niestety masa boków, ale bez wygranej. Dobra, ekstra linia na koniec, te drugie, a przejdziemy do tej gwiezdnej kasy. Numerek mam 23, szukamy podkowy serca i 25 lat. O, ciekawy jestem, dawno jej w sumie nie miałem na odcinku. Jest maska, klucz, naszyjnik, zegar, szalik, mikrofon, śliwka, zamek, aparat, łódź, burger, luneta, parasol, Nuta, kompas, gitara, planeta, kwiat. No dajcie przynajmniej podkowę. Diament, pizza, balon, kawa, muffin, karo, cytryna, worek, okulary, pszczoła, palma i na końcu astronauta, niestety pusto. W bonusie szukamy kwoty i ją wygrywamy, a jest słońce. Ajajaj, szkoda. Jak najdroższa przegrywa, no to tak słabiutko. I co? I mamy ostatnie ekstra linię, numerek 10. Czyli jedna po drugiej będzie wygrana. No nie wiem, powiem szczerze, słońce i wiatrak. Małe szanse są, żeby coś tutaj wpadło. Coś tam jest, ale wpadło. Dycha. Dobra, a ja ładnie zaczynam, bo tych dwóch symboli nie ma. Lody, podkowa. Lody i podkowa. Chyba że jakoś cudownie zaskoczy ta zdrapka. Dobra. Okej. Dalej. Księżyc, okulary. Na razie wpadają jakoś te symbole, prócz tych pierwszych dwóch. Księżyc, okulary, dobra. Księżyc, okulary. Dobra. Klapki, cytryna. Klapki, cytryna. A tutaj. Ok. Co kolejne będzie? Łódź i dzwonek. Łódź tutaj i dzwonek. Dzwonek tutaj i chyba to wszystko. Dobra. Następnie kości, kwiat. Dobra. Kolejno gwiazda, rower. Jest rower. Kolejny.
I kolejny, dobra, chyba będzie już na pewno wszystko. Leżak, parasol. Mamy leżak, jest parasol, jest parasol, jest leżak, tutaj jeszcze rower, tu parasolka i chyba wszystko. Następne symbole. Korona, balony. Korona i balony. O, diament by dał na pewno linię. Korona i balony. Dobra. Serce, klucz. Serce na pewno było. Klucza nie kojarzę za bardzo. Jest jedno serce. Tutaj jest drugie. I jeszcze na końcu serce. Dobra. Następnie piłka, moneta. Moneta, piłka, moneta. Moneta, piłka. Dobra. Blokują nas <laughs> i powoli tymi symbolami. O, proszę. Dobra, chyba wszystko. Cztery symbole do końca. Biedronka, krab. Jest krab, biedronka. No, prawdopodobnie nic już nie będzie. Nie ma co liczyć chyba na cuda. I ostatnie symbole to jest ptak i motyl. Motyl i ptak. Oczywiście, że nie będzie. No, czyli no niestety troszkę groszy straconych, nawet sporo. No, 55 zł na minusie. Wpadła dycha w ekstra liniach. No dobra. Będzie do kolejnego odcinka dołożone. Więc już Was serdecznie zapraszam. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Hej.